Witamy panowie, jestem u siebie na hodowli. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trochę jestem zmęczony, ale dla was to się nie robi. Nagram dla was film, wypuszczenie pocztowych i zaraz coś wam powiem. Jest godzina 10:35. Buda! Chodź, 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 chodź. Zobaczymy, ile polatają, ale wam pokażę, jak zejdą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. O, ten kulawy, proszę państwa, też powiedział. Chodź, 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 chodź. Dobra. Cztery zostały, cztery zostały. No to trudno, nie będą leciały. Kury, wiecie, że takie przywiozłem, nie? Białe. Noszą jajka, jestem zadowolony. Teraz tutaj jakiś z tego projekt jakiś jest. To będzie kielich, czy nie wiem, jak to jest, się nazywa, zobaczycie. Tu panowie teraz jeszcze robią. Królikom dałem jeść. Stoiska rozstawiłem. Tu panowie kopią, tu panowie będzie woda. Kratka ściekowa, reszta będzie leciała do stawu. Tu mi kopią wodę. Ja nie będę z bańkami chodził. Pocztowe chodzą. O właśnie, już wiem, dlaczego te kury tak wyłażą. Tu nie zamknę i później mi psy je łapią. Buda. I kolejną by złapał. Czyja wina? Andrzeja. Proste. Tu otwarte. Wyłażą. No proste. Dobra panowie. Gołąbki nie chodzą. Muszę tą kurę teraz łapać, bo ją stracę. Nie wiem, gdzie ona teraz wylazła. No tu pawia ogon, zobaczcie, jak go dziabnął. Tu go goniły. Tu ile pawia ogon leży. Dobra, nie ma co tu pokazywać. Przez bałagan. Gdzie tu przejść? Jakby przejdę. Gdzie ta kura? No już jej nie będzie, bo wlazła pod gołębnik. Dobra.
Panowie, ptaki chodzą. Damy pauzę, damy im jeść. I pokażę, jak siadają, dobra? Jak je nauczyłem troszkę. Jestem, panowie, ptaki jeszcze chodzą. To będzie się nazywał mnich. Nie wiem, jak on będzie wyglądał. To będzie mnich, kolego? Na czym to działa? Przepływ będzie wody, tak? Przepływ wody, panowie. Tutaj, gdzie jest linka, to będzie szła woda do gołębi. Tutaj koledzy kopią. Tak to wygląda. Będzie podłączenie stamtąd z rogu. Nie będę latał z bańkami, panowie. 60 litrów, 70 dziennie wody. I wyleję wodę i mamy płacę też za ścieki. Pracują gołębie bardzo dobrze. Przyda się wiaderko im jakieś. Jest. Co to mam? A, od Arka biorę jeszcze 16, kupuję gołębi. Arek w ogóle nie będzie trzymał młodych w tym roku. Jutro one przyjadą. Chciałem 8 tylko i dla Piotra 8, ale Piotr mówi, że nie chce. No to zostają już u Andrzeja. Będzie ich 16 i 34 na razie. Będzie około 50. Tak, 50 równe. 16 i 34 to jest ile? 40, 50 sztuk będzie pocztowych. Dojadą jeszcze w tym miesiącu od kolegi. Pozdrawiam go z Niemiec. Ptaszki. To ich gołębi będzie trochę. Ładnie pracują. Tam jeden już z moich usiadł na gołębnik. Z 20 minut wchodzą. Nie wiem. Która jest godzina, chudy? Za 6 która? 10 za 6. No to chodzą 20 minut. 35 były puszczone. 35. No 20 minut chodzą, panowie. Filmu jest 5 minut. Zobaczymy, tam dałem jeść. Nie wiem, gdzie one chodzą. I tak, a panowie, jeszcze mam dla was wiadomość małą taką. 2 dni temu czy 3 dni temu Murzyn do mnie wrócił, moja samica. Ale ona nie przetrwa prawdopodobnie. Tak zajechana, wyciągnięta z niej młode, że w pale się nie mieści. Taka chuda. Moja samica, ale była na mojej obrączce kiedyś, ale teraz obrączka jest obcięta. Ale wróciła, była puszcza. O, usiadł jeden, to zaraz siądą. Powinny zaraz usiąść. Pokażę wam, jak szybko będą wchodzić.
Później, jak będę miał te wszystkie gołębie od Arka, a już one będą tu latały. Arek pokaże mi te wszystkie rodowody po rodzicach. Pokażę wam, jak one wyglądają. Nawet za parę płacił 6000 Arek. 3000, 2000. Ceny różne, panowie. Ale my tu nie latamy rodowodami, tylko gołębiami. Gołębie są wspaniałe. Bardzo szybko się uczą. Ten, co wskoczył na budę, to już jest w środku. Ja z Warszawy wczoraj z Przemkiem teraz jeżdżę. Nie dojechałem. Na trasie musiałem się zatrzymać, godzinę spałem. Wróciłem na godzinę trzecią, rozładowaliśmy parę budek. O 5:30 znowu, przespałem się znowu godzinę. Dzisiaj znowu rura. Warszawę ponoć Płońsk tak zalało, że nie wiadomo, co będzie z tą truskawką. Ale truskawki jest, panowie. Truskawka jest dobra w tym roku. Cena też jest nie najgorsza. Wczoraj była droga truskawka. A coś nie mają zamiaru usiąść. Ale nagrywamy. Przemek sobie kupił tą pasiaczkę. Dzisiaj jajko mu złożyła. Ten pan mówił, że to jest samica z pocztowym była w parze. Kolega może zbiera jajka z Malborka. Bo ma kury takie małe. To może dostanie od nas te jajko. Mam mu w ogóle kury sprzedać 3 i koguta. Koguta od Bolka miałem. Też już go nie ma. Selekcja się robi duża. Pieski musiały go dziabnąć. Ale skończę ten staw, panowie. I nie ma żadnych jedzenia. Żadnej kury, żadnego pawia czy coś. Porobię zabezpieczenia, nie będą już. Tak jak teraz wchodzę, trawę muszę tam obciąć, bramka się zamknie, kury wyjdą. Czyja wina? Moja wina. I co psy winne? Jedna na bank jeszcze chodzi gdzieś. Świrują. Świrują. Niech zaczyna kropić troszkę. Co tu nic nie widać prawie, nie? Pojemniki puste. Staw się robi. Wczoraj chłopaki, nie wiem czy robili. Chyba nie, bo lało u nas. Cały dzień lało. Walczyliśmy z truskawką, daliśmy radę. Zobaczymy, jak się one. Dobra, panowie, niech jeszcze świrują. Dogramy. Coś wam chcę pokazać.
Pięknie dają. Pogoda do oblatywania na oblot jest dobra. Nie jest szalona. Ale ruchy mają bardzo. Jeszcze ich nie szczepiłem w ogóle, nie? Dobrze ich nie szczepiłem. Akurat mi została szczepionka 50 ponad gołębi. To je zaszczepię. Dobra, pauzujemy. Panowie, gołębie usiadły. I zaraz wam pokażę. Nie zdążyłem, bo tam dwie kury siadły mi na jajko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Widzicie te siły? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Buda. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź, chodź, chodź. No chodź. Chodź, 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 chodź. Ten siwy ma nóżkę rozerwaną, gdzieś zahaczył. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Dwie sztuki. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź. Tu takiego węża chłopaki wczoraj złapali. Łeb mu cięli. Chodź! To chyba ten, co kiedyś łolił na kanale. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. No chodź, no chodź. Chodź, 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 chodź. Wszystko leci, panowie. Kury, kaczki, kury. Gęsi. Gęsi nie ma. Masz. Jutro na dniach jedziesz, kolego. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź. Widzicie, jakie ma skrzydełko? Położył się. On ma rozwaloną nogę. On ma nóżkę rozwaloną. Nie może ustać. Chodź! No chodź, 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 świrze, chodź. No chodź. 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 Chodź, chodź. Chodź.
Chodź. Dobra, panowie, jeszcze dwa gołąbki. Pokażę wam, jak jedzą. Ale zaraz skoczę. Chodź. Kom, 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 kom. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Widzicie, brama się nie zamknie. Kura gdzieś tu łazi. Pokażę wam, jak sobie jedzą ptaszki. Głodne są. Niech sobie jedzą. Dobra, pozdrawiamy panowie. Pokażemy tu koki moje. A, jeszcze miałem pokazać tego murzyna. Samica, bardzo dobra samica. Panowie, prawdopodobnie 80... O, coś jakiś murzyn. Prawdopodobnie 80 gołębi z tego gołębnika idzie. Zostawiam sobie tylko parę sztuk. Likwidacja. Tu jest taki już młodziak. Jakby ktoś był zainteresowany jakimiś gołębiami, dzwonić, pisać. Pod filmem będzie telefon, albo dam na początku filmu. Jak coś, to jest 511 046 118. 511 046 118. Jeszcze raz ostatni powtórzę. 511 046 118. 80% tych gołębi wszystkich idzie do sprzedania. Mam inną wizję, inne plany, to później zdradzę, ale panowie, filmy będą, nie martwcie się. Trzy rasy sobie zostawię. Murzyna, troszkę Budapeszta i jasnego, ale zostawię sobie około 100 gołąbków tylko. Jak ich nie sprzedam, to wszystkie jadą na loty. Nie będę się... Maszeruj albo giń. Kasa to nie wszystko.
Ale towar jest naprawdę pierwszy sort. Co tam jeszcze wam pokazać? Pokażemy teraz tamte gołąbki. Głodne jeszcze, głodne. Później im coś dam jeść. Ale teraz jeszcze nie. A, pokażę wam karmy jakie, panowie. Teraz Andrzej karmi. Nawet pszenicy nie mam. No bo się nie opłaca tej pszenicy, panowie, dawać. Naprawdę. 2 zł za kilogram to karma 2,50. To tak samo jakbyś chciał jeść boczek, a szynkę. I dołożył 50 groszy. Smacznego.
Dzięki.
Miało padać, dobrze, że nie pada, to chociaż się towaru trochę sprzeda, panowie. Pokażę wam jeszcze. Tam pauzę, bo bez sensu iść. A, tutaj dwie kury, dlatego nagrywałem, nie zdążyłem. Jak one... Panowie, gołębi już nie ma. Wszystkie są w środku. Zobaczcie, pocztowe. Jest zarąbiście, jestem bardzo zadowolony. Chciałem pozdrowić kolegę Arka, brata Bolka. Dziękuję mu bardzo za te gołębie. Nie chciałem ich, ale nie żałuję, że je wziąłem. No mistrzowskie są gołębie. Ale... Tu mam takie koczybuchy, panowie, patrzcie jakie młodziaki. Pozdrawiam kolegę Piotra też serdecznie. W sobotę go chyba odwiedzę. Gołębnik stawiają. I tak to wygląda, panowie. Jest tego troszkę. Co tu wam nagrać? Młodziaki wam nagram. Te jeszcze się nie wykluły. Tu już mam takie dwa. To jednego obiecałem Piotrowi. To jest po moich lotnikach. Teraz w tym weekend lecą moje. Zobaczcie, takie mam dwa pocztowe do obrączkowania. Cztery w ogóle tu mam. A tu mam tego siwego i tamta jest siwka. Nie wiem, czy one wrócą z 500. Teraz jest 500. Zobaczymy. Pokażę wam teraz, jak się przygotowuję na młode. Żeby nie było. Dlaczego gołębie chcą latać i latają i mają moc. Panowie, czekajcie, damy znowu pauzę. Jestem, panowie, w moim słynnym garażu, który widzieliście, go robiłem. To jest taka karma. Co mieszam, panowie? Kukurydza. Po kolei pokażę. Proso. Orzechy. Orzechy. To jest, panowie, sorgo. Sorgo. Konopia. To jest, panowie, jak niektórzy nawet nie wiedzą, to powiem. Ostropes. Groch.
Słonecznik kuskany. Siemię lniane. To jest, panowie, Cardi. To jest, sami wiecie, co to jest, nie? Jęczmień. Nie, to jest ryż pady. Ryż pady, panowie. To nie wszystko. To jest, panowie, wyka. I tutaj mam pelucha. Peluszka. I tam jeszcze mam, tego nie otwierałem, DS-a. DS. I tak to mieszam i daję gołębiom teraz moim wszystkim. Trochę tego mam. I tak to wygląda. Dobra, panowie, pozdrawiam. Tutaj mam pierdolnik za przeproszeniem, zobaczcie. Ale niedługo się ogarnę, posprzątam. Jeszcze trochę, będzie pan zadowolony. Pozdrawiam pana zadowolonego z Niemiec. Pozdrawiam cię, kolego. Dobra. Do zobaczenia na następnych filmach, panowie. A nie gniewajcie się, że was olewam, że nie piszę komentarzy, nie odpisuję, ale nie mam czasu, panowie. Nie mam czasu nawet żonie dobrze zrobić. Krzyczy na mnie. Ale wszystko wyrównamy z nią i z wami. Będziecie zadowoleni na pewno. Ale dla was chociaż zobaczcie, powinienem spać. Specjalnie dla was film nagrałem, bo nie musiałem tego nagrywać. Żebyście wiedzieli, że u Andrzeja jest wszystko ok. I lecimy pomału cały czas, ale do przodu. Do przodu i się nie cofamy. Krokami do przodu. Miało być tu oczko, prawdopodobnie nie będzie tego oczka, bo tu miałem mieć oczko, ale coś się nie dogadałem dzisiaj. Nie chodzi o cenę, tylko panowie, tu miała być studnia z oczkiem, że miała lecieć woda do stawu, ale po co mi te oczko bez studni? Przecież mam oczko duże, zobaczcie. Bez sensu. Na rybki sobie popatrzeć. Ja już mam dość tego tutaj zwierzyńca, ale prawdopodobnie będę coś załatwiał. Jeszcze może jakieś zwierzaki ogarnę i może jakiś pakiet dostanę unijny do mojego rancza, bo się dowiedziałem, że mogę napisać wniosek i jakąś kasę wyrwać. Bo mam tego trochę. A my to z Olą lubimy i kochamy. Tu nie trzymamy tego zarobkowo. Widzicie sami, że nawet nie możemy kury ani kaczki sprzedać, bo nam psy potrafią w ciągu tygodnia zjeść 2-3. Ale to jest życie, nie? A najważniejsze, że moja suczka ma 3 szczeniaki. Są zdrowe, fajne. Dwie suczki, jeden piesek. Ola była w niedzielę u weterynarza mojego. Co te papiery wystawił, co mi szczepi niekiedy gołębie. Co od niego różne rzeczy biorę. Odrobaczył je. Za 2 tygodnie kazał jechać na kontrol z nimi. Powiedział, że są zdrowe, że są kluchy, wszystko jest w porządku. Tylko suka się trochę denerwuje, bo jej przenieśliśmy miejsce. Dobra, a jeden paw padł, ale ja wiedziałem, że on padnie, panowie. Bo jak puściłem je luzem, to Nie dawał za nimi tak dobrze. O, kaczka tam widzę wlazła jakoś. Do pawi? No chyba tak. Idę zobaczyć. Widzicie, już kaczka wlazła do pawi. Tu muszę dla kolegi kaczki dwie złapać. Ale na dniach mu złapię. O, już uciekają. No wlazła, nie wiem, którędy wlazła. Widzicie? Jakie głodne? Dwie wlazły. Którędy to nie wiem. A, tędy pod spodem. To są kaczuszki na oli obrączkach. Tędy pod spodem wlazły. Nie wychodź. Wykrzanie są. O. Głodne były i wylazły. Dobra panowie, pozdrawiamy. Do zobaczenia. A tu wam pokażę pierdziawki małe. Tu mam ich dużo. Dobra, do zobaczenia, pozdrawiam jeszcze raz serdecznie.